Cięcie wiosenne ma na celu właściwy dalszy rozwój róż. Tnie się wtedy, kiedy już wiadomo, że nie nadejdą żadne silniejsze mrozy, a generalnie jest jeszcze przed rozwojem wegetacji u krzewów. To jest krzew róży wielkokwiatowej. U róż wielkokwiatowych cięcie jest dosyć proste. Oczywiście trzeba wyciąć wszystkie pędy uschnięte, chore, zmarznięte, tudzież w inny sposób uszkodzone. Natomiast pozostałe cięcie polega na przycięciu pędów, które nam zostały. I tak, wszystkie takie pędy rozwidlone na końcach trzeba przyciąć. U krzewów najczęściej pozostawia się cztery do sześciu pędów zdrowych. Tnie się około wszystkie róże, jeden centymetr nad pąkiem, dobrze rozwiniętym, i bardzo ważne jest to, żeby pąk, który się przycina na końcu pędu, ten ostatni, był zwrócony na zewnątrz krzewu albo na bok. To jest właśnie taki chory pęd, porażony przez mączniak prawdziwy. Widać to tutaj i takie pędy należy usuwać. Takie zczernienia świadczą również o nekrozie pędów i z takiego pędu już nic nie będzie, nic z niego nie urośnie. Nawet jeżeli tu widać, że się rozwijają pąki, ten pęd wkrótce po rozwinięciu liści po prostu zamrze. To jest krzew róży wielokwiatowej. Róże wielokwiatowe są bardziej rozbudowane, rozgałęzione, rozkrzewione niż róże wielkokwiatowe i chociaż cięcie jest podobne, to jednak jest go troszkę więcej i mimo wszystko jest ono trochę mniej y, intensywne. Pozostawia się u róży wielokwiatowej troszeczkę więcej pędów. To jest róża z grupy róż pnących. Róże pnące generalnie można podzielić na dwie takie podgrupy, na klimbersy, czyli róże o pędach, o pędach wiotkich, i na ramblersy, czyli róże o pędach sztywnych. To jest przykład klimbersa, czyli róży o, o pędach wiotkich. I jest to bardzo ważne, żeby wiedzieć, do jakiej takiej podgrupy należy dana odmiana, ponieważ cięcie jej wiosną jest zupełnie odmienne. No i takie klimbersy przycinamy po usunięciu wszystkich pędów słabych, chorych, prawda, uszkodzonych, do grubości mniej więcej ołówka. Wygląda to w ten sposób. Należy unikać cięcia więcej niż te pół do centymetra nad pąkiem, ponieważ tworzą się takie kikuty. I to jest przykład właśnie takiego kikuta, który teraz trzeba usunąć.